Poranne pytania Radia Olsztyn, Andrzej Piedziewicz, witam Państwa. Naszym gościem jest dziś burmistrz Kętrzyna, Karol Lizurej. Dzień dobry, panie burmistrzu.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie burmistrzu, jakie są nastroje w mieście leżącym bardzo blisko granicy z Rosją? No, zwłaszcza po tym, jak Moskwa zaczęła straszyć, iż amerykańska zgoda na użycie przez Ukrainę rakiet amerykańskich do atakowania celów w Rosji to według Moskwy zwiększy napięcie. Mieszkańcy Kętrzyna przejmują się tym wszystkim, czy już trochę to wszystko spowszedniało?
Powiem szczerze, że tak, na pewno to wszystko trochę spowszedniało, ponieważ no, dzisiaj chyba mamy tysięczny dzień ataku Rosji na, na Ukrainę. Te pierwsze dni były bardzo ciężkie, każdy, każdy myślał, że to może być tydzień, może być miesiąc i, i Rosja wygra, wygra tą wojnę i, i zajmie Ukrainę i wtedy będziemy naprawdę zagrożeni tym konfliktem. Teraz to trochę wszystko spowszedniało, natomiast oczywiście są obawy, no, ciężko byłoby ich nie mieć. sześćdziesiąt kilometrów do przejścia granicznego z Kętrzyna, to, to jest taka odległość, e, czyli bardzo nieduża w dzisiejszych czasach, przy dzisiejszych technologiach. E, natomiast no, musimy uspokajać te nastroje. Wierzymy, wierzymy w, w nasze państwo, wierzymy w NATO, wierzymy w nasze sojusze, wierzymy w naszą armię, naszych żołnierzy. Mamy świetną jednostkę Straży Granicznej w Kętrzynie. Fajnie byłoby mieć też jednostkę wojskową, e, natomiast, natomiast e, mieszkańcy mają te obawy, mają te obawy, widać to, widać to często w jakichś rozmowach. My jako samorząd nie mamy tutaj wielkiego pola oczywiście do manewru, jeżeli chodzi o zabezpieczenie, natomiast informowanie mieszkańców jak najbardziej jest po naszym, po naszej stronie. Wszystkie te systemy przez lata zaniedbane i zaniechane próbujemy odbudowywać, chociażby syreny alarmowe i tego typu rzeczy. Natomiast na to wszystko potrzeba nakładów finansowych i czasu, stąd też dobrze, że państwo gdzieś powoli otwiera możliwości pozyskiwania tych środków.
Panie burmistrzu, no, zaczyna się też budowa Tarczy Wschód. Na razie jeszcze nie w powiecie kętrzyńskim, z tego co mówią przedstawiciele Ministerstwa Obrony Narodowej, no ale w sumie ten system umocnień ma objąć całą granicę i z Rosją, i z Ukrainą, i z Białorusią, no czyli niedaleko Kętrzyna też coś powstanie. To jakoś uspokaja nastroje, czy to się nie za bardzo przebiło jeszcze do świadomości mieszkańców?
Przybija się oczywiście powoli. Bardzo dobrze, że ruszył ten program. Jest on, jest on kluczowy na chwilę obecną. W działaniach wojennych często ważna jest każda minuta. Wszystko, co spowolni gdzieś jakiś przemarsz wojsk czy przejazd czołgów, jest istotny. To widać było idealnie jak na dłoni na Ukrainie. I również ważne, żeby takie zapory były w Polsce, na, na tej ścianie wschodniej. Będą one powoli, powoli powstawały, ale też w tym programie będą środki właśnie na obronę ludności cywilnej, czyli na, na schrony, na różnego typu zadania mające na celu zabezpieczenie tej naj, najwrażliwszej tkanki, czyli, czyli ludzkiej.
A jak pan zacząłby budować schron w Kętrzynie, to mieszkańcy nie zaczną panu panikować?
Mamy jakieś przedwojenne, stare schrony, tak w formie żartu.
To nie trzeba koniecznie budować, czasami wystarczy wyznaczyć i, i odpowiednio przygotować pewne miejsca. Natomiast, tak jak mówię, nie popadamy absolutnie w żadną panikę, żyjemy dniem codziennym, ale mamy z tyłu głowy, że trzeba myśleć też i o tym i zabezpieczać powoli, tak jak mówię, systemy komunikacyjne i, i zabezpieczenia mieszkańców. Tutaj ważne jest, aby była odpowiednia partycypacja w tym programie, ponieważ samorządy dzisiaj są w ciężkiej sytuacji w związku z, z niedofinansowaniem oświaty i, i, i pomocy społecznej. Często gdzieś to wszystko jest na barkach samorządów, szczególnie oświata, przez lata, przez, przez dekady. I, i tutaj ta partycypacja w tych, w tych programach musi być na bardzo wysokim poziomie, jeżeli chodzi o środki zewnętrzne, tylko wtedy samorządy będą realnie mogły sięgnąć po, po te pieniądze i o tym też rozmawialiśmy chociażby ostatnio w Gołdapi, gdzie wizytował minister Tomczyk.
Panie burmistrzu, był też taki pomysł, żeby w Kętrzynie utworzyć jednostkę wojskową. Wspomniany przez pana wiceminister obrony Cezary Tomczyk, kiedy był u nas w Gołdapi, zapowiadał, że faktycznie w powiecie kętrzyńskim może powstać jednostka wojskowa, nowa jednostka wojskowa. Wie pan już, gdzie to będzie w tym powiecie kętrzyńskim i czy to może być samo miasto Kętrzyn, czy właśnie gdzieś raczej powiat?
No oczywiście, że może być to samo miasto Kętrzyn. Bardzo mocno namawiam na to ministra. Nawet dzisiaj po, po naszej tutaj audycji e, jadę do Warszawy na spotkanie z panem ministrem, też właśnie w tym temacie. E, oczywiście, że mamy miejsce na to, żeby taka jednostka powstała. Nasza współpraca e, z jednostką Straży Granicznej pokazuje, że ta, która jest wzorowa od lat, pokazuje, że wiemy, jak współpracować ze służbami mundurowymi.
A co miastu dałaby obecność wojska? Właśnie tylko większe poczucie bezpieczeństwa, czy coś jeszcze?
Nie, no dla miasta, jeżeli chodzi o wymiar gospodarczy, posiadanie jednostki wojskowej jest olbrzymim atutem. Już pomijam, że jest to bardzo dużo miejsc pracy, jest to również, są to również podatki lokalne, to są osoby, które tam funkcjonują na co dzień, więc wydają swoje pieniądze w, w danym mieście. Z punktu widzenia gospodarczego jest to, jest to świetna sprawa. No i oczywiście poczucie bezpieczeństwa znacznie większe, kiedy mamy garnizon gdzieś tutaj w najbliższej okolicy, najlepiej w samym mieście.
To ja życzę powodzenia w tych rozmowach z Ministerstwem Obrony. Odejdźmy trochę od spraw bezpieczeństwa, ale zostańmy przy sprawach inwestycyjnych i gospodarczych, bo za poprzednich rządów władze Orlenu, największej polskiej spółki, zapowiadały, że w Kętrzynie powstanie tłocznia oleju na potrzeby produkcji biopaliw. Gotowe biopaliwa akurat w Kętrzynie jeszcze nie miały powstawać, ale te oleje, które są potem do diesla dodawane. No właśnie, zmienił się rząd, zmienił się zarząd Orlenu. Co się dzieje z tą inwestycją?
Inwestycja jest w trakcie realizacji, wizytuję ją po kilka razy w tygodniu, rozmawiam z generalnym wykonawcą z firmą Polimex.
Czyli oni budują, nie przestali.
Jesteśmy w stałym kontakcie, mają tam jakieś oczywiście swoje problemy, jeżeli chodzi o, o dokumentacje techniczne. Natomiast Jest w trakcie realizacji. Byłem nawet ostatnio dwa tygodnie temu u nowego prezesa Orlenu Południe. Rozmawialiśmy o tej inwestycji. Bardzo mocno namawiam, lobbuję za tym, aby ona cały czas trwała i żeby ją realizować, ponieważ jest to kluczowa inwestycja, jeżeli chodzi o państwo polskie, Orlen i o miasto Kętrzyn.
Dlaczego aż o państwo polskie?
Ponieważ Orlen, już nie chcę tam może za dużo rozmawiać o Orlenie i o ich wewnętrznych sprawach, natomiast spółka jest państwowa, więc też możemy o tym śmiało podyskutować chwilę. Uniezależniamy się od podmiotów zewnętrznych dostarczających chociażby komponenty do, do, do biopaliw i, i to jest kluczowe moim zdaniem z punktu widzenia interesu państwowego.
No a dla miasta to wiadomo, nowe miejsca pracy i podatki, tak, od firmy działającej. Rozumiem, że na razie ma pan takie sygnały, że ta inwestycja nie będzie przerywana, że ona zostanie dokończona i uruchomiona.
Tak, tak, tak. Rozmawiam z naszymi posłami, senatorami, także tutaj gdzieś są zapewnienia, że, że jak najbardziej wszystko jest okej.
Ile tam może być nowych miejsc pracy?
Około stu pięćdziesięciu całkiem nieźle płatnych miejsc pracy.
Zawsze coś. To jeszcze na koniec jedno pytanie, bo połowa listopada to jest ten czas, kiedy tworzycie budżety na przyszły rok. Ja chciałbym pana zapytać o jeden punkt z budżetu Kętrzyna, o komunikację publiczną, bo jesteście jednym z niewielu miast, które uruchomiły bezpłatną komunikację publiczną. Każdy może sobie wsiąść i bez biletu pojechać. Jak to wygląda w pieniądzach? To, to się jeszcze kalkuluje? Ile to kosztuje Kętrzyn?
Ja tutaj muszę poprawić, bo y, często słyszę bezpłatna, ona jest bezbiletowa. <laughs> Bezpłatna nie jest, ponieważ tak, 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 dokładnie, dokładnie.
Tak właśnie, ktoś musi za to zapłacić, w sumie podatnicy ostatecznie.
Za wszystko, tak jak w życiu codziennym, naszym domowym budżecie, ktoś za coś musi zapłacić, nawet jeżeli otrzymał coś bezpłatnie. Tak jest też w samorządzie.
No to właśnie, ile, ile to jest i czy będziecie to utrzymywać, czy będziecie w stanie to utrzymywać?
Znaczy, przed, przede wszystkim tak, nie chciałbym wybiegać w jakąś daleką przyszłość, bo, bo te budżety co roku są kształtowane na nowo, natomiast jak jeszcze byłem naczelnikiem wydziału, który pozyskiwał te środki, byłem odpowiedzialny za ten projekt, za, za przetarg w tym projekcie, to tam są takie zapisy jak w każdym dofinansowaniu unijnym o trwałości projektu. Trwałość projektu jest to pięć lat, czyli pięć lat przynajmniej od czasu uruchomienia.
Czyli do którego roku?
Ojej, dwudziesty, dwudziesty, tam było od zakończenia i rozliczenia inwestycji, to będzie bodajże dwudziesty ósmy bądź dziewiąty rok.
Czyli jeszcze te cztery lata z bezpłatną komunikacją na pewno.
Tak, tak, więc na spokojnie cztery lata na pewno bez bezpłatną komunikacją, a, a to będzie zaraz...
I w tym momencie ile będziecie musieli dokładać jako miasto? Czy cały czas to się finansuje z projektu unijnego? I, i...
Nie, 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 nie. Z projektu unijnego pozyskaliśmy pieniądze na sześć autobusów zeroemisyjnych, na trzy stacje podwójne ładowania oraz na remont drogi Jagiełły Batorego, no i całą tą infrastrukturę przy drodze, czyli chodniki i tak dalej. Natomiast samo utrzymanie jest po stronie miasta, ponad dwa miliony złotych rocznie to kosztuje, więc to nie jest jakiś mały wydatek. Natomiast wcześniej komunikacja jeździła bardzo rzadko, były tylko dwie linie, teraz jest ich sześć, zazębiają się, wozimy wielokrotnie więcej Wielokrotnie więcej mieszkańców, jak woziliśmy wcześniej. Mamy czytniki w każdym autobusie, więc dokładne dane mamy. To są naprawdę świetne liczby. Co roku, co roku są lepsze, bo, bo tak jakby coraz więcej osób przekonuje się do, do przesiadek. Tak to wszystko jest skonstruowane, że próbujemy dowozić w te newralgiczne miejsca, na przykład właśnie Straż Graniczna, tak, żeby oni mogli śmiało dojechać do pracy i wrócić z pracy, więc wiele osób przesiadło się z samochodu do autobusu. Seniorzy bardzo tłumnie korzystają, jak naj, oczywiście z, z komunikacji bezbiletowej. Jest to bardzo mocno podniesiona jakość usług publicznych w Kętrzynie.
Czyli warto było w takim razie. Burmistrz Kętrzyna Karol Lizurej był gościem porannych pytań Radia Olsztyn. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję panu, dziękuję państwu.